Hej, witajcie moi kochani na moim kanale, z tej strony Horseway i dzisiaj nagrywamy drugą część tej aktualizacji z Anne, więc jestem bardzo ciekawa. Ale naprawdę mam bardzo mało czasu, więc musimy się śpieszyć. Siądę z koniem, może tak będzie lepiej.
Mam.
Cześć Willow, masz ochotę na przygodę?
O.
Od wczoraj nie mogę się doczekać, żeby wrócić na siodło. Pomyślałam, że możemy przejechać przez wioskę. Co o tym sądzisz, Concord? Concord? Och, znowu się bawi. Szukanie jej może zająć cały dzień. Powinna być na tym pastwisku. Są na nim inne konie, więc Concord nie będzie samotna, kiedy pojedziemy. Pojedźmy do Srebrnej Polany. Cayenne będzie miała po drodze mnóstwo okazji, żeby się rozproszyć, ale twój koń będzie miał na nią świetny wpływ. Przygotuję ją i możemy ruszać. Okej.
O.
Wszystko gotowe. Jedziemy? Przez wioskę prowadzi szlak, którym możemy jechać. Pomyślałam, że na początek farma Marleya może być dobrym celem podróży. Będę jechała za tobą. Pamiętaj, dostosuj szybkość tak, żebyśmy mogły nadążyć. Okej. Aha, tędy. Okej, to pojedziemy sobie galopem. Albo teraz kłusem. Bo z tą szybkością to, no widzicie. Jakby to jest trochę takie wkurzające, że raz możesz jechać szybciej, raz wolniej. I co jeszcze? Ale koń bardzo ładny. <clears throat> Dobra, to teraz do kłusa. Mam wrażenie, że trochę muzyka jest za głośno. Ale nie ściszę jej teraz. Co, my tędy jedziemy do farmy Marleya? Nie, tędy. O, galopuje. O nie, to my musimy szybciej. <clears throat> No to... Ja, dziś... <clears throat> ja dzisiaj chciałam jeszcze nagrać sesję Aili Umbry, ale nie wiem, czy mi się to uda. Zobaczymy. Bo jeszcze muszę ten filmik zmontować. Yy... No i oczywiście poszukać kogoś.
O! Zaczekaj na nas, Willow. O nie. No to przygoda. Czekajcie chwilkę. Muszę sobie teraz sobie ściągnąć. Dobra, i co ja ci mam zrobić? A, Concord! Concord, ty szelmo, jak ona się tu dostała? Nic mi się nie stało, będę mieć najwyżej siniaka. Ty znajdź Cayenne, a ja zamienię słówko z Concord. Zaczekaj tylko, aż znajdę Tinkana i nagadam mu, tak że odechce mu się niebezpiecznych zabaw. A, czyli ja mam znaleźć Cayenne. Cayenne pobiegła w tę stronę. Mhm. Teraz tu po śladach będziemy jechali. No nawet ta, nawet taka ciekawa. Widzę tu ślady kopyt, a ja nie widzę. Hmm. Hmm, wygląda jakby trawa została zdeptana przez konia. No raczej. Czekam, aż w końcu ją znajdziemy. Pewnie gdzieś tam na tor baranowej pobiegła. Świetnie. Mhm, teraz tutaj. Teraz tutaj. To pewnie nie na tor. Ciekawe, czy pobiegła w stronę głuchych lasów. Ej, może. Może pobiegła. O. Ej, co to? To Cayenne, chyba wszystko w porządku. Cayenne jest bardzo płochliwa, lepiej ją złapać, zanim zrobi sobie krzywdę. Ojuj. Ja może zejdę. Uspokój konia. By uspokoić konia, musisz się do niego zbliżyć i go poklepać. Musisz się do niego zbliżać pieszo. Zbliżaj się do konia wtedy, gdy jest spokojny. O Jezu, to mi coś przypomina. To trochę mi przypomina to te zbliżanie ze świąt. I była kiedyś taka ap-, y, aplikacja, aktualizacja. Dobra, będę biegnąć. Y, z koniami, co się właśnie, z rybakami, co się tak, os-, albo nie wiem, czy to już było z jakimiś klaczami, czy z rybakami, że się oswajało i się właśnie tak też szło.
Zrobię sobie z nią zdjęcie. Udało się, koń jest spokojny. Iha. Prych, Cinnamon uspokaja Cayenne, gdy znajduje się blisko niej. Być może Cinnamon prowadzi ją do Anne. Aha, czyli ja znowu ją mam prowadzić. Znowu ja. Szybko. Wiesz, mój Cinnamon jest perfect. Mm, no niedaleko już. Zaraz będę musiała sprawdzić znowu, czy mi się głos nagrywa. O Jezu, nie. Naprawdę. Za głośno. Chyba tu, w tą. Dalej mi się wydaje, że to jest trochę za głośno. Co jest z tym dźwiękiem? No taka fajna, ciekawa aktualizacja. A muszę sobie zdjęcie tak zrobię z Cayenne. Ale nie, nie wiem, czekajcie, może jakoś tak? Ale raczej tamte będzie na miniaturę. A da się do niej tak... Oj, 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 oj. Lepiej nie. Wracamy do niej. Aiden, niech będą dzięki. Wszystko z nią w porządku. Mam nadzieję, że cała ta sytuacja cię nie wystraszyła, Willow. Porozmawiałam z Concord, kiedy cię nie było. Byłam lekko zdenerwowana, a jej było przykro z powodu tej całej sytuacji. Myślę, że od teraz będzie się bawiła w Akuku tylko z Tinkanem. Żuje. Chichocze. Och, Concord, nie da się na ciebie gniewać. Jesteś przecież małym dzieciątkiem. Cóż, nie liczyłam na niespodziewaną randkę z ziemią, ale najlepszy trening jest wtedy, gdy konie spotykają nieoczekiwane sytuacje. Cayenne, nic się nie stało. Nigdy nie wiadomo, w jakie tarapaty może wpaść koń, który uciekł. Wystarczy przygód na dziś. Wróćmy na wybieg, zanim pojawią się kolejne kłopoty.
A, czyli teraz mogę jechać tempem jakim chcę. To super. To zaprowadzę ją szybciutko na wybieg. O, mistrzostwa Waledale. Nie wszystko poszło zgodnie z planem, ale to się zdarza przy ćwiczeniu młodych koni. Przynajmniej nie zajęło to zbyt dużo czasu. Uważam, że po upadku trzeba wrócić na siodło jak najszybciej. O ile nie stało się nic poważnego, rzecz jasna. Na szczęście mogłam liczyć na twoją pomoc.
Ame.
Popatrz tylko na Concord. Y, y, jest taka szczęśliwa.
Ame. Asma.
Ciekawe, czy rozpoznam swój Concord w tym psotnym zwierzęciu, kiedy dorośnie. Będzie istniała między nami więź, w końcu jestem jeźdźcem duszy, a ona moim koniem strażnikiem, ale część mnie zawsze będzie tęskniła za moim starym druhem. Tak czy inaczej, jest, już jesteśmy. Nie wszystko poszło zgodnie z planem, ale trening Cayenne idzie dobrze. Dzięki obecności innych koni nazbiera coraz więcej pewności siebie. Z kolei ja jestem coraz bardziej pewna siebie w pracy z końmi i ludźmi. Powiedz mi szczerze, Willow, co myślisz o moich metodach treningowych? Moje są takie same. Mam i... Mm. Nie wiem, dajmy to. Dobrze wiedzieć, że podobnie myślimy. Dzięki temu nasza więź jest silniejsza, prawda? Powiedzmy. Kończy nam się wspólny czas z Cayenne. Mark niedługo przyjedzie sprawdzić, co u niej słychać.
Onam.
O wielką mowa, patrz kto przyszedł, Cayenne. Hej Mark, jesteś w samą porę, właśnie kończymy trening. Dobrego dnia wszystkim. Cayenne, to naprawdę ty? Ma iskrę w oku i ten dumny krok. Udało wam się zdziałać cuda.
Emo.
Szybko się uczy. Było po drodze parę problemów, ale nabrała mnóstwo pewności siebie. Anne, Willow, cieszę się, że dzięki wam Cayenne nabrała odwagi. Może już wracać do domu?
Ame.
Tak jest, bez problemu. Muszę cię tylko ostrzec, że brakło nam czasu na trening z tyczkami. Nie szkodzi, zrobię jej krótką przerwę, zanim przejedziemy do tyczek. Przejdziemy do tyczek. Herman na pewno pozwoli mi skorzystać z wybiegu, kiedy nadejdzie odpowiedni czas, o ile uda mi się go znaleźć.
Tamam.
Powodzenia! Do zobaczenia, Cayenne, miło się jeździło. Muszę się pośpieszyć, żeby zajrzeć do mojego dobrego przyjaciela, Tarika Młodego. Papa.
Emo.
Ciekawy koleżka z tego Marka. Podobno przyjaźni się z braćmi Hermana. Super sprawa, prawda?
Muszę wrócić do miasta Jorvik i zjeść kolację z dziadkami. Odwie- odwiedzamy ich z mamą raz w tygodniu. To taka tradycja. O, czaprak dostanę, ale ładny. Czekajcie, zobaczmy. Ale jest ładny, taki granatowy. Naprawdę ładny. Y, miło było spędzić razem trochę czasu i nie ratować przy okazji świata. Musimy to kiedyś powtórzyć. Zanim zapomnę, moja mama prowadzi sklep dla koni i czasami daje mi coś na próbę. To dla ciebie. Ciao. Yy, bardzo mi się podoba ten czaprak, jest ładny. Skąd mi się to tu wzięło? Yy. Aha, już chyba wiem. Mm, okej. No to będziemy kończyli. W takim razie, jeżeli wam się podobało, zostawicie łapki w górę, subskrybujcie i do następnego odcinka. Na razie!